AGROWOLTAIKA i akwakultura. Czy to przyszłość rolnictwa? Spółka Ziarno oszukała 500 rolników. Rolnicy jutro wyjadą na drogi. Bardzo słabe zbiory w Niemczech. Panele słoneczne na polach uprawnych? Eksperci przekonują, że takie rozwiązanie jest możliwe. Szacują, że globalny rynek agrowoltaiki, czyli połączenia rolnictwa z produkcją energii, może być wart miliardy dolarów. Wskazują również, jakie rośliny można uprawiać w cieniu elektrowni słonecznych. W 2021 roku globalna wartość agrowoltaiki wyniosła 3 miliardy 600 milionów dolarów, a prognozy przewidują dynamiczny wzrost do ponad 9 miliardów dolarów do 2031 roku. W artykule Uniwersytetu Zachodniego Ontario Joshua Pierce, inżynier i ekspert w dziedzinie fotowoltaiki, wyjaśnia, jak korzystnie mogą współistnieć panele słoneczne i uprawy. Jeśli mieliście trampolinę w ogrodzie, mogliście zauważyć, że trawa pod nią rośnie wyjątkowo szybko. Dzieje się tak, ponieważ niektóre rośliny rozwijają się lepiej, gdy są częściowo chronione przed słońcem, tłumaczy Pierce. Eksperci wskazują, że agrowoltaika zwiększa efektywność wykorzystania terenów rolnych. Panele słoneczne tworzą mikroklimat, sprzyjający niektórym uprawom, chroniąc je przed nadmiernym słońcem, wiatrem i gradem. Co więcej, obecność paneli pomaga w zapobieganiu erozji gleby, co z powodzeniem wykorzystywane jest w Chinach do rekultywacji jałowych terenów. Pod panelami można uprawiać zioła, szpinak, brokuły, pomidory i ziemniaki. W Kanadzie z powodzeniem testowano truskawki i inne jagody, a w Belgii eksperymentowano z ochroną grusz w sadzie w Birbeck przy użyciu paneli słonecznych. Według ekspertów mniej niż 1% powierzchni Kanady wystarczyłoby, aby dzięki agrowoltaice wyprodukować ponad 25% krajowego zapotrzebowania na energię elektryczną. Połączenie produkcji energii odnawialnej z rolnictwem zyskuje coraz większe poparcie, nawet wśród konserwatywnych wyborców. Badanie przeprowadzone w USA w zeszłym roku wykazało, że aż 81% respondentów z terenów wiejskich, od Michigan po Teksas, uznaje agrowoltaikę za korzystną. Doceniają oni możliwość uzyskania dodatkowych dochodów oraz dywersyfikację działalności rolniczej, co stanowi zabezpieczenie w przypadku nieudanych plonów. Także inny sposób produkcji żywności zyskuje na popularności. Po raz pierwszy akwakultura, czyli hodowla ryb i innych organizmów wodnych w kontrolowanych warunkach, wyprzedziła dzikie rybołówstwo, stając się głównym źródłem produkcji żywności pochodzącej z wód. Akwakultura, znana także jako rolnictwo oceanów, umożliwia hodowlę ryb oraz innych organizmów morskich, takich jak wodorosty w kontrolowanych środowiskach. W przeciwieństwie do tradycyjnego rybołówstwa, akwakultura pozwala na precyzyjne zarządzanie warunkami hodowli, co prowadzi do bardziej efektywnej i zrównoważonej produkcji.
W 2022 roku akwakultura wyprodukowała 94 miliony ton zwierząt wodnych, co stanowiło 51% całkowitej produkcji morskiej na świecie. Co więcej, 57% tej produkcji zostało przeznaczone na konsumpcję przez ludzi. Wzrost produkcji akwakultury jest szczególnie istotny w kontekście rosnącego globalnego popytu na żywność pochodzenia wodnego. Zmieniające się preferencje żywieniowe w kierunku zdrowszych i bardziej zróżnicowanych opcji sprawiają, że niezawodne źródła żywności pochodzenia wodnego stają się coraz bardziej niezbędne. Światowa Organizacja Wyżywienia i Rolnictwa podkreśla znaczenie zrównoważonych praktyk w akwakulturze dla zdrowia ekosystemów wodnych, które są coraz częściej uznawane za kluczowe dla bezpieczeństwa żywnościowego. Zrównoważony rozwój dzikich zasobów rybnych pozostaje jednak poważnym problemem. W 2021 roku tylko 62% morskich zasobów rybnych było poławianych na biologicznie zrównoważonych poziomach, w porównaniu do 65% w 2019 roku. Raport wzywa do pilnych działań na rzecz ochrony i odbudowy organizmów wodnych. Przewiduje się, że do 2030 roku liczba ludności na świecie osiągnie 8,5 miliarda, co wymusi znaczne inwestycje w zapewnienie odpowiedniej żywności i środków do życia. Raport zwraca uwagę na potencjał akwakultury, zwłaszcza w Afryce, gdzie pozostaje w dużej mierze niewykorzystany. Pomimo osiągnięć sektor akwakultury stoi przed poważnymi wyzwaniami, takimi jak zmiany klimatu, niedobór wody, zanieczyszczenia i utrata różnorodności biologicznej. Publikacja raportu zbiegła się w czasie ze spotkaniem w San Jose na Kostaryce, gdzie przedstawiciele krajów, naukowcy i międzynarodowi eksperci przygotowują się do trzeciej konferencji Organizacji Narodów Zjednoczonych na temat oceanów, która odbędzie się we Francji w następnym roku. Spółka Ziarno z Cichoradza utraciła wypłacalność w 2019 roku, co spowodowało, że rolnicy nie otrzymali należnych im pieniędzy, a kilkadziesiąt tysięcy ton zboża zniknęło. Pomimo prób restrukturyzacji podejmowanych przez zarząd, wierzyciele nie wyrazili zgody na takie rozwiązanie. Sąd ogłosił upadłość spółki dopiero w maju 2022 roku. W lutym zeszłego roku prokuratura skierowała sprawę do sądu, jednak termin pierwszej rozprawy nie został jeszcze wyznaczony. Jak się później okazało, zwłoka w ogłoszeniu upadłości spółki Ziarno była korzystna dla poszkodowanych rolników dzięki Funduszowi Ochrony Rolnictwa. Ustawa regulująca jego działanie weszła w życie w lipcu zeszłego roku, a wpłaty do funduszu rozpoczęły się w styczniu bieżącego roku. Na pomoc dla rolników poszkodowanych państwo przeznaczyło 50 milionów złotych. Spółka Ziarno przestała być wypłacalna w 2019 roku, ale gdyby sąd natychmiast ogłosił upadłość, rolnicy nie mogliby skorzystać z funduszu. Upadłość została jednak formalnie ogłoszona 22 maja 2022 roku, a KOWR uznał tę datę za decydującą, co pozwoliło poszkodowanym rolnikom uzyskać 100% rekompensaty.
Upadłość spółki Ziarno była przedmiotem długotrwałego śledztwa prowadzonego przez Prokuraturę Okręgową w Toruniu. Proces był skomplikowany ze względu na dużą liczbę poszkodowanych rolników, których trzeba było przesłuchać w trakcie postępowania przygotowawczego. Przed wystąpieniem problemów finansowych Ziarno współpracowało niemal wyłącznie z firmą Rola z Człuchowa, która kupowała zboże, jednak nie zawsze regulowała pełną kwotę należności. Śledztwo ujawniło, że działalność spółki Ziarno opierała się głównie na skupie i magazynowaniu płodów rolnych od lokalnych rolników z zamiarem ich dalszej sprzedaży hurtowej. Spółka zajmowała się także handlem nawozami sztucznymi oraz świadczyła usługi związane z pracami rolniczymi i przechowywaniem płodów rolnych. Ziarno przestało terminowo regulować swoje zobowiązania wobec indywidualnych kontrahentów. Pomimo tego aż do końca 2019 roku spółka nadal przyjmowała płody rolne od okolicznych rolników, początkowo na przechowanie z zamiarem późniejszego zakupu. Ziarno deklarowało chęć zakupu, ale faktycznie nie regulowało należności, wyjaśnia Andrzej Kukawski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Toruniu. Część rolników korzystała z magazynów ziarna, płacąc za przechowywanie swoich plonów. W ostatnim okresie działalności spółki brakowało jednak środków na rozliczenie płatności. Należności były regulowane częściowo lub w formie środków ochrony bądź świadczonych usług. Członkowie zarządu Ziarna Stefan K., Maciej A. i Janusz P. Usłyszeli cztery zarzuty postawione przez prokuraturę. Prowadzenie ksiąg rachunkowych z naruszeniem ustawy o rachunkowości, wyrządzenie spółce szkody w wysokości blisko 27 milionów złotych, oszustwo i doprowadzenie 500 osób do niekorzystnego rozporządzenia mieniem o wartości 22 milionów złotych, a także przywłaszczenie płodów rolnych o wartości 570 tysięcy na szkodę 14 osób. Według władz Ziarna nadzór nad firmą był powierzony dyrektorowi operacyjnemu, który miał odpowiadać za handel zbożem, rzekomo bez wiedzy i udziału prezesa firmy. To właśnie on miał nadzorować współpracę ze spółką Rola. Prokuratura postawiła zarzuty oszustwa również Bartoszowi M., który miał doprowadzić 493 osoby do niekorzystnego rozporządzenia mieniem o łącznej wartości 22 milionów złotych oraz sprzeniewierzyć mienie o wartości 159 milionów na szkodę 5 osób. Podejrzani nie przyznali się do winy. Maciej A. i Janusz P. złożyli wyjaśnienia. Natomiast pozostali podejrzani skorzystali z prawa do odmowy składania wyjaśnień, informuje Andrzej Kukawski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Toruniu. Rolnicy z Pomorza zapowiadają rotacyjny strajk na poniedziałek, 19 sierpnia.
Od pół roku nie otrzymaliśmy żadnych konkretnych działań ze strony rządu, twierdzi jeden z rolników. Gdzie dokładnie odbędzie się protest i jakie są ich główne żądania? W poniedziałek, 19 sierpnia na drodze wojewódzkiej nr 240 między Chojnicami a Tucholą we wsi Silno odbędzie się protest rolników. Strajk potrwa od godziny 12 do 15 i będzie miał formę rotacyjną, choć organizatorzy nie chcą zdradzać szczegółów. Musimy mieć jakiegoś asa w rękawie, mówi Krzysztof Beski, rolnik z gminy Chojnice i jeden z organizatorów strajku. Beski dodaje, że rolnicy formalnie nie zakończyli protestu w lutym, lecz zaczęli stosować inne formy nacisku na rząd. Od tamtego czasu odwiedzali Sejm oraz Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, gdzie przedstawiali politykom swoje postulaty i konkretne propozycje rozwiązań korzystnych dla polskiego rolnictwa. Minęło pół roku od ostatnich blokad dróg, a nadal brak konkretów ze strony rządu. Jedyne zmiany, jakie nastąpiły, to przedłużenie możliwości uzyskania kredytów na 2% dla rolników do końca roku. W kwestii obniżenia podatku rolnego sytuacja pogorszyła się. Początkowo rząd obiecał takie zmiany, jednak niedawno minister Siekierski wycofał się z projektu, twierdząc, że brakowało źródła finansowania. Jednak gdyby dobrze się zastanowić, rząd z pewnością znalazłby środki na tę obniżkę, komentuje Krzysztof Beski. W tym czasie rządowi udało się również przyznać dopłaty do zbóż, choć minister Siekierski przyznaje, że popełniono błąd, ograniczając je tylko do ziarna, sprzedanego od stycznia do maja bieżącego roku. Rolnicy, którzy zebrali ziarno w te same żniwa, ale sprzedali je jeszcze w 2023 roku, nie mogli skorzystać z tej pomocy. Jak wskazuje organizator strajku w Silnie, rolnicy mają teraz częściowo podobne postulaty do tych zgłaszanych podczas zimowych blokad, przede wszystkim dotyczące rezygnacji z Zielonego Ładu. Jednak obecnie pojawiły się nowe problemy. Unia Europejska dąży do szybkiego zakończenia negocjacji i podpisania umowy o wolnym handlu z krajami Mercosur. Skutki tej umowy mogą zniszczyć nie tylko polskie rolnictwo, ale także całe unijne rolnictwo, ostrzega Krzysztof Beski. Zdaniem rolnika brak widocznych efektów działań rządu na poprawę sytuacji w rolnictwie częściowo wynika z słabości organizacji rolniczych. Trzeba to powiedzieć wprost. Mamy zbyt wiele związków rolniczych finansowanych z budżetu państwa. Choć spotykają się z ministrem i prowadzą rozmowy, nie przynoszą one realnych rezultatów. Wiele z tych organizacji ma niewiele wspólnego z rzeczywistymi problemami rolników, uważa gospodarz z gminy Chojnice. Krzysztof Beski dodaje, że rolnicy z okolic Chojnic i Człuchowa również spotkali się z ministrem Siekierskim i przedstawili konkretne rozwiązania. Ponieważ po 6 miesiącach nie zostały one wdrożone, zdaniem rolnika nadszedł czas na intensywniejsze działania i dlatego protesty wracają na drogi.
Jak mamy ufać pustym obietnicom polityków każdej opcji? W rolnictwie nie możemy czekać rok czy dwa na efekty, dodaje rolnik. W proteście na drodze wojewódzkiej między Chojnicami a Tucholą wezmą także udział rolnicy z innych regionów Polski. Malinowy Polak sceptycznie podchodzi do kolejnych protestów rolników.
No siemaneczko, słuchajcie, podobno szykuje się protest rolników. Już krytyka na rolników spływa z każdej strony. Ale moim zdaniem taki protest jest bez sensu całkowicie, ponieważ znowu wyjdzie na ten protest 5% rolników. Na danym proteście będzie 300 osób i my się będziemy z tego cieszyć i radować, że mamy 300 osób na proteście. Z taką garstką ludzi, nawet taki baran Tusk też się liczył nie będzie. Potrzeba bardzo duże zjednoczenie, tak jak górnicy czy lekarze, pielęgniarki jak protestowali, to wychodzili wszyscy. A u rolników garstka ludzi, reszta myśli, że samo coś się zmieni, że cud się stanie. Tego cudu nie będzie. Ten protest też niczego nie przyniesie, oprócz tego, że wystoimy się na drodze, spalimy paliwo i sobie porozmawiamy.
Niemieckie stowarzyszenie Raiffeisena opublikowało ostateczne szacunki zbiorów, które wskazują na najgorsze wyniki w zbiorach zbóż w Niemczech od lat. Według stowarzyszenia niemieccy rolnicy zbiorą w tym roku 39 milionów ton zboża, co oznacza spadek o 2,4 miliona ton w porównaniu do szacunków sprzed miesiąca. Tak niskie zbiory nie miały miejsca od 2018 roku, kiedy to wystąpiła susza. W porównaniu do ubiegłego roku tegoroczne zbiory są o 8% mniejsze. Zbiory rzepaku również nieznacznie się zmniejszają. Stowarzyszenie przewiduje zbiory na poziomie 3,6 milionów ton, co oznacza spadek o 200 tysięcy ton w porównaniu do szacunków sprzed 4 tygodni. Przyczynami słabych zbiorów zbóż są zmniejszona powierzchnia upraw oraz niskie plony. Niestabilna pogoda, w tym obfite opady deszczu oraz brak ciepła i słońca, wpłynęła negatywnie na rolników, ponieważ światło i ciepło są kluczowe dla generowania plonów. Dodatkowo rosnące ograniczenia w zakresie nawożenia i ochrony roślin przyczyniły się do dalszego spadku plonów. W obliczu słabych plonów Guido Siedler, ekspert rynkowy, ostrzega, że podaż w Niemczech może być zagrożona. Nasze zużycie zboża w Niemczech wynosi około 40 milionów ton. W związku z tym nie można wykluczyć problemów z dostawami, zwłaszcza że jakość zbiorów również często rozczarowuje, mówi Siedler. Siedler przestrzega przed nadmiernym poleganiem na handlu międzynarodowym, podkreślając, że może to prowadzić do problemów. Zbiory w innych krajach europejskich, takich jak Francja i Hiszpania, również są rozczarowujące, dodaje ekspert. W regionie Morza Czarnego z powodu suszy przewiduje się mniejsze zbiory niż w poprzednim roku. Zarówno w Europie, jak i na całym świecie bilans dostaw zbóż prawdopodobnie pozostanie bardzo napięty, podsumowuje Siedler.
Powierzchnia upraw zbóż w Niemczech zmniejsza się od lat. 10 lat temu zboże uprawiano na powierzchni 6,5 miliona hektarów, a obecnie powierzchnia ta wynosi tylko około 5,8 miliona hektarów, wyjaśnia Siedler. Szczególnie drastycznie spadła powierzchnia upraw pszenicy, która w ciągu ostatnich 10 lat zmniejszyła się o prawie 1/4. Według eksperta przyczyną tego trendu są działania związane z budownictwem, ochroną klimatu oraz ekspansją odnawialnych źródeł energii. Siedler wzywa do przemyślenia polityki, sugerując zmniejszenie zużycia gruntów oraz zwiększenie ich produktywności poprzez zastosowanie nowoczesnych metod hodowli oraz technologii cyfrowej w nawożeniu i ochronie roślin. Nacisk polityczny nie może już skupiać się wyłącznie na ekstensyfikacji. Bezpieczeństwo dostaw poprzez produkcję krajową musi ponownie zyskać na znaczeniu, przekonuje Siedler. Jest to szczególnie istotne w kontekście prognoz dotyczących wzrostu liczby ludności na świecie do 2050 roku, co według ekspertów spowoduje wzrost zapotrzebowania na surowce rolne nawet o 50%. Rolnik na każdą okazję opowiedział o pilnowaniu loch podczas porodu.
A dzisiaj o tym, czy warto nie spać w nocy i pilnować porodów loch. Jeżeli ktoś z Was natrafił kiedyś na moją transmisję live, to najprawdopodobniej była ona właśnie z porodówki. I na porodówce najczęstsze pytanie, jakie dostaję, to jest właśnie o to, po co ja tam w ogóle siedzę i czy to warto, że oni jak kiedyś mieli świnie, no bo właśnie wszyscy mówią, że kiedyś mieli świnie, no to oni nie siedzieli i też było dobrze. Oczywiście najczęstsze zaraz obok tych, ile mam lat, ile mam hektarów i czy mam żonę, nie? Ale wracając... <laughs> Jezu. Ale wracając do tematu, aspekty tego, czy warto i nie warto, są jakby dwa. No pierwszy jest taki czysto ludzki, humanitarny. No skoro ja za te zwierzęta odpowiadam, to ja bym sobie nie mógł pójść spać z myślą, że tutaj dziś jakieś porody się dzieją i takie prosiaczki mogą gdzieś tam urodzić się martwe, no albo zostać przygniecione, a ja tam sobie śpię, prawda? Te dwa to nie są jakieś przypadkowe prosięta, które tak wziąłem z łapanki, tylko to są dwa z sześciu, które w ostatni weekend podczas jakby sesji porodowej udało mi się podczas takiego nocnego pilnowania uratować. Jak wiadomo, poród może przebiegać różnie, może odbyć się naprawdę bezproblemowo, no ale może odbyć się z różnymi komplikacjami, prawda? Albo locha jest niespokojna podczas porodu, wstaje, kładzie się, no albo po prostu takie prosie urodzi się gdzieś tam w łożysku, no i jeżeli tam nie ma kto tego łożyska z niego zdjąć, no to po prostu nie przeżyje. A żeby do tego tematu podejść tak już czysto finansowo, pieniężnie, czy się opłaca, no to ja będę liczył dla uproszczenia, bo jest długi weekend, żebyście się nie musieli tutaj wysilać. Mamy 50 loch. Locha prosi się 2,2 razy w roku. Dla uproszczenia zróbmy, że dwa razy, tak? Czyli 50 loch razy 2 porody w roku daje nam to 100 porodów w roku.
Średnio powiedzmy, że niech mi się uda z jednego porodu gdzieś tam odratować jedno prosie. No, czasem to jest tak, że poród odbywa się bezproblemowo i tam mógłbym siedzieć albo i nie. No ale czasem na przykład przy jednym porodzie odratuję ze 3 sztuki. Więc średnio uratuję jednego prosiaczka. I teraz sobie to policzmy. 100 porodów razy jeden prosiaczek to jest 100 takich prosiąt uratowanych. A te prosięta urosną, jak nic nie spieprzy, i będą tucznikami potem.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o powrocie rolników na drogi. Czy zwrócą uwagę Ministerstwa Rolnictwa na swoje problemy? Czy znowu spotkają się z pustymi obietnicami? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach, jeździmy na protesty za granicę, sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.